Koalicja Polskiego Stronnictwa Ludowego oraz Trzeciej Drogi to kolejna formacja polityczna, która zaprezentowała swoje listy wyborcze w regionie konińskim.
Samorząd wymaga pewnego odrodzenia, ponieważ wiele decyzji na przestrzeni ostatnich lat zubożyło kompetencje samorządu. Samorządy zasługują na to, żeby wiele tych kompetencji z powrotem wróciło, albo też, żeby w sposób inny zostały przedłożone pewne akcenty. No, one dotyczą przede wszystkim takiego postulatu samodzielności i autonomii samorządów.
Na liście do Sejmiku Województwa Wielkopolskiego nie zabrakło debiutantów. Wśród nich jest dyrektor drugiego liceum ogólnokształcącego w Koninie Małgorzata Koziarska-Sip. Liderką listy jest Anna Majda, lekarz ortopeda, a w kadencji 2014-2018 również radna Sejmiku i przewodnicząca Komisji Zdrowia.
Chciałabym kontynuować pracę w obszarze zdrowia. Ja swoich celów nie zmieniam i obszar zdrowia jest dla mnie najbardziej istotny, bo widzę tutaj wiele do stałej poprawy i kontynuacji tego, co jest dobre, plus do rozwinięcia. No niestety cały czas jesteśmy, można powiedzieć, w tyle Wielkopolski, jeżeli chodzi o zachorowalność i śmiertelność na choroby nowotworowe.
Polskie Stronnictwo Ludowe nie zamierza również oddawać władzy w powiecie konińskim. Wśród kandydatów na listach do Rady Powiatu znaleźli się debiutanci, jak i doświadczeni samorządowcy.
Przekrój osób na listach jest bardzo szeroki. Wiele osób to są osoby bezpartyjne, niezaangażowane politycznie, tylko działają społecznie w swoich małych miejscowościach, w gminach, w sołectwach i lokalnie. I wyrażamy głęboką nadzieję na to, że będziemy mogli dalej tym powiatem naszym konińskim współrządzić.
O mandat radnego powalczy również wicestarosta Władysław Kocaj. Jest on liderem listy w okręgu nr 6, który obejmuje gminę Ślesin.
To jest jedyny taki okręg, który obejmuje jedną gminę i z tej jednej gminy są trzy mandaty. Czy to jest lepiej, czy gorzej, trudno to ocenić, ale te wyniki do tej pory pokazywały, że PSL ma tam wielkie znaczenie i tak jak podkreślał pan prezes, wielkie szanse na dalsze funkcjonowanie z dużym wzmocnieniem PSL-u w powiecie konińskim.
Wybory samorządowe odbędą się 7 kwietnia.